Czekaj, zrobię ogłoszenie.
Chyba... Chyba weź właśnie daj sobie.
Odcinki z Rocketa będą w czwartek lub środę, a tak to C S będzie w poniedziałek lub wtorek.
Tak, proste. Wita. <laughs> Jaki wita?
A ja nie witam się. Ym, ja się nie będę witał, będę hamem, będę niemiły. Yy, tylko Michał jak się przywita. I Michale, zaczynaj mecz.
Nie, nie zaczynam.
Dobra, to koniec odcinka. Żegnamy.
Pierdzie.
Dobrze, dawaj tam. Tyraj, tyraj. Dobrze tam.
Ach, dobra.
<laughs>
Że wracam w formę.
Trzeba się wrócić, trzeba wrócić. Dobrze, tam lecimy.
Udało się.
No i kurde.
No i tak się gra.
Tak się w to gra.
To ładnie się zgrali. Ach.
Dobrze, asystę dostałem, lol. <laughs> To jest, dostałem, dostałem asystę, super.
Co zostało?
Bo dotknąłem piłki. <laughs> Za to, że dotknąłem piłki, dostałem asystę.
No i to człowiek.
W ogóle co sądzisz o uprawie pobliskich bakłażanów w powiańskiej Boliwii?
Co? Ja, ja, nie, ja mam wrażenie, że to nie jest temat na jakiś odcinek.
Odcinek? Dobrze, to przepraszam, że poruszę takie kontrowersyjne tematy.
Możemy nagrać. Możemy kiedyś nagrać jakieś Rocket League'owskie, nie wiem.
Przemyślenia.
O kuźwa. Dawaj, dawaj, dawaj. Co jest kuźwa?
Co ci dzwoni tam?